Halo, cześć, witajcie, z tej strony Majsterez i witam was w kolejnym materiale. Jestem bardzo zirytowany, dlatego że nagrywam ten film drugi raz, bo w tym momencie nagrałem trzy filmy naraz i dopiero w tym trzecim filmie, jak go kończyłem, ogarnąłem się, a mam drugi monitor i powinienem to widzieć. Nie zauważyłem tego, że audio z gier mi się nie nagrało, więc nagrałem trzy filmy, z których słychać tylko mój mikrofon i w ogóle gry nie słychać. Muszę te wszystkie trzy filmy nagrać teraz od nowa. Zabijcie mnie. Ale przechodząc do tematu odcinka, który nagrywam już drugi raz. Nienawidzę. Trzy filmy! Trzy! Na ostatnim filmie, jeżeli ktoś nie oglądał, to polecam nadrobić. Mówiłem o moim komputerze, dlatego że zrobiłem upgrade komputera, który polegał na wymianie karty graficznej oraz dołożeniu RAMu, no ale głównie karty graficznej. No i na ostatnim właśnie filmie mówiłem o tym komputerze, że mam dobry komputer, że fajnie działa. A dosłownie po tym filmie okazało się, że komputer jednak nie działa i całą sobotę, dosłownie cały dzień od 10 do 1 w nocy siedziałem i ten komputer naprawiałem, dlatego że coś było z nim nie tak mocno i nie działał tak, jak powinien. Czemu? Nie wiem. Przed ostatnim odcinkiem mówiłem, że próbowałem grać w Koda, ale dostałem jakiegoś tam crasha i mówiłem, że o, gra jest upośledzona, bo to jest kod i pewnie to jest wina gry. No okazało się, że nie i że ten błąd, że crashowało mi koda, to nie okazało się, że to jest jakiś błąd gry, tylko jest to problem z komputerem, z kartą i komputer niezbyt działał tak, jak powinien i karta też, no, nie działa tak, jak powinna. Jak mi się tego filmu nie chce drugi raz nagrywać. Spędziłem godzinę ponad przy nagrywaniu i muszę nagrać wszystko jeszcze raz. Miałem streama robić, ale go nie zrobię, bo filmów nie mam i muszę dograć wszystko. No, zabijcie mnie. Miałem jakiś problem z kartą graficzną i ten błąd, to mi pokazywało w kodzie, jak mi się będzie chciało, to wkleję teraz w montażu. To był jakiś błąd z DirectX. I początkowo myślałem, że to jest właśnie wina tego. Jak ktoś nie wie, co to jest DirectX, to to jest jakiś tam śmieć od Microsoftu, który odpowiada też tam chyba za grafikę i współpracuje z kartą graficzną. Jak nie wiecie, to sobie po prostu wygooglajcie. No i początkowo myślałem, że to jest wina tego, że nie wiem, może jakąś starszą wersję mam, ale nie, bo dosłownie robiłem wszystko. Sprawdziłem wymagania koda wymagane z DirectX 12. Sprawdziłem dokładnie w komputerze, mam DirectX 12 i gra nie działała.
Zapomniałem voice chat wyłączyć. Sprawdzałem, miałem wszystkie sterowniki najnowsze, bo DirectXa tego miałem 12, no nowszego już nie ma, przynajmniej nie znalazłem. Nie pamiętam, o czym mówiłem. To nie tylko w kodzie był ten problem, bo na przykład przy Ready or Not też mi crashowało, tylko że różnica między tymi dwoma grami była taka, że w kodzie ten crash polegał na tym, że gram, nagle frizuje mi grę całkowicie na chwilę i włącza całkowicie dźwięk i dopiero po kilku sekundach właśnie jest ten błąd. A w Ready or Not, załóżmy, zostawiam grę, nie minęły 2 minuty, jestem w pulpicie. I ktoś może teraz się zapytać, powiedzieć, a co ze sterownikami karty graficznej? Wszystko było najnowsze. Jak wymieniłem tą kartę, to pobrałem jeszcze najnowszy sterownik, jaki był. Problem był cały czas ten sam. Nawet przeinstalowałem wszystko, dosłownie. Wywaliłem wszystkie sterowniki, jakie były, tak wszystkie, wszystkie, każdy jeden pobrałem od nowa. Cały czas był ten sam problem i było coś nie tak z kartą graficzną. Przy Ready or Not nie było w błędzie napisane bezpośrednio, co jest tak jak przy kodzie, ale jak wszedłem w rogi tego błędu, czemu grę skraszowało, to było napisane, udało mi się znaleźć, że to jest jakiś błąd karty graficznej, tak jakby kartę graficzną skraszowało i jakby to ona się wywaliła. Tylko pytanie czemu? Sterowniki, tak jak mówię, wszystkie wywaliłem, zainstalowałem, miałem najnowsze sterowniki, już dosłownie wszystko. Cały czas był jakiś problem, no ale to była karta graficzna, że kartę graficzną crashowało i karta nie mogła być uszkodzona, dlatego że nawet, nie wiem, jakimś furmankiem sprawdzałem tą kartę i wszystko z nią było w porządku, bo gdyby na przykład karta była uszkodzona, to bym to zauważył, że na przykład, nie wiem, nagle jakoś dziwnie spowalnia i gorzej chodzi, albo ogólnie chodzi jakoś za słabo, no po prostu bym to zobaczył, a tak kartę testowałem cały czas. Elegancko. Robiłem wszystko, nie wiem, nawet próbowałem takich bardzo oczywistych rozwiązań, czyli restartowanie kompa, reinstalowanie gier, to nic nie dało. Aż zostały takie rzeczywiście ostatnie już rozwiązania. Na szczęście komputer już jest naprawiony i wszystko działa, z czego bardzo się cieszę, no bo złożyłem. Ja mam cały czas ten sam komputer, co miałem, tylko po prostu jest ulepszony, bo jest nowa karta i jest więcej RAMu. To mówiłem na ostatnim filmie o tym. Wydałem masę pieniędzy, zrobiłem taki potężny upgrade kompa, no bo jednak przejście z mojej starej karty na tą to jest dosyć spora zmiana i komputer nie działa. No to byłem tak zirytowany.
Trochę bardziej jak teraz, ale przez te trzy filmy muszę <laughs> nagrywać od nowa. Nie wytrzymam. Wracając. Nawet BIOS był aktualizowanym, bo się okazało, że mam jakiś stary BIOS, bo ta płyta główna, którą ja mam, może dam zdjęcie w montażu, to ma o wiele nowszy BIOS niż ja miałem, bo ja miałem jakiś BIOS sprzed kilku lat i ta moja płyta, jak sprawdzałem najnowszy BIOS, to tam był jakiś BIOS F7, a ja miałem F3. I ten BIOS był aktualizowany, no, to działko się patrzy w niebo. Nawet zaaktualizowanie BIOSu nic nie dało, bo z tego starego pobrałem ten nowy, błąd był cały czas ten sam. Więc zostały w sumie dwa rozwiązania. Pobranie, aktualizacja systemu, bo ja cały czas miałem Windowsa 10, teraz mam już Windowsa 11, bo pobrałem nowego i błąd się naprawił. Albo format komputera, wyzerowanie go, sformatowanie i wtedy na pewno by musiało działać, tylko że nie chciałem tego i chciałem tego uniknąć, no bo jednak wiecie, zerowanie komputera i formatowanie go, no nie jest to fajne. I w ogóle gdyby nie ta aktualizacja systemu, to bym się nie skapnął, że jest coś nie tak z BIOSem, bo ja chciałem właśnie pobrać Windowsa 11, ale jakiegoś tam wymagania nie spełniałem. Musiałem jakiś tam moduł TPM włączyć, bo ja go miałem wyłączonego, a to się robi w BIOSie. I gdybym o tym nie wiedział, tego nie zobaczył, i gdybym nie wszedł do tego BIOSu, to bym się nie skapnął, że on jest jakiś stary. Ale nie wiem, pobrałem aktualizację, czyściłem komputer, czyściłem cały rejestr, robiłem aktualizacje, sterowniki, nawet odkryłem, że mam sterowniki dźwiękowe do słuchawek sprzed 5 lat, a słuchawki w ogóle kupiłem we wrześniu. Także chciałbym pozdrowić 5-letni sterownik, tako i nawet o tym nie wiedziałem. Pozdrawiam. Czemu tabela wyników mi nie działa? Czekaj, to jest wina HUD-a czy gry? Teraz się jeszcze Co się dzieje? He? Znowu zapomniałem, na czym skończyłem, o czym mówiłem dosłownie minutę temu. To wszystko przez to, że muszę te filmy nagrywać od nowa. Dosłownie nagrałem 3 filmy i to jeszcze super filmy, chłopie, co tam się działo. I to wszystko straciłem, bo audio z gry mi się nie nagrało. Bo nie zauważ, bo odpinałem słuchawki, jak je podpiąłem znowu, to w OBS-ie mi się rozłączyły i ich nie ustawiłem, żeby dźwięk nagrywało.
Jestem debilem. Wszystkie sterowniki najnowsze, wszystko pobrałem, dosłownie miałem wszystko najnowsze, już nic nie mogłem zrobić. BIOS zaktualizowany, wszystko jest, już powinno działać. Dalej nie. I okazało się, że prawdopodobnie tym problemem, przez który ta karta nie działa poprawnie, no bo mówię, tak jakby ją wywalało, to się żarło z tą kartą. I tym problemem prawdopodobnie było to, że jakiś śmieć był w Windowsie, dlatego że zaktualizowałem Windowsa, pobrałem Windowsa 11, teraz mam 11, a nie 10 i hopie! Ale akcja teraz. Teraz jestem na Windowsie 11, pobrałem go i mi wszystko działa. Grałem dzisiaj godzinę w koda. Gra jest ładna, płynna, wszystko ładnie, elegancko chodzi. I jestem pewien, że działa, no bo grałem godzinę, a wcześniej, nie wiem, pobiegałem 5 minut, 7 i błąd. Także naprawiłem komputer i dobrze, no bo na ostatnim filmie chwaliłem się właśnie tym komputerem, a na tym filmie mówię, że no w cudzysłowie zepsuł się i go musiałem naprawiać i cały dzień zmarnowałem, ale chociaż działa, więc fajnie. Teraz mogę się wreszcie nacieszyć tym komputerem, bo ja zamiast spędzić ten cały czas na testowaniu tej karty i cieszeniu się tym komputerem, to spędziłem ten czas i go straciłem na to, żeby ten komputer naprawić, no bo coś z tą kartą jest nie tak i pewno jest coś, o czym jeszcze miałem powiedzieć i mówiłem o tym na tamtym filmie, ale nie chce mi się. Dosłownie nagrałem 3 filmy i mi się audio z gier nie nagrało, muszę nagrywać wszystko od nowa i jak mi się nie chce. Nienawidzę. Zdarzyło mi się chyba tylko, nie wiem, może ze 2-3 razy, że mi się na przykład film nie nagrał, albo mi się źle nagrał i go musiałem powtarzać. I go chyba nie powtarzam, bo nienawidzę czegoś takiego. Siedzę, nagrywam film i jak kończę go nagrywać, to nagle patrzę, że nie nagrał mi się, albo nagrał mi się źle i muszę go nagrywać jeszcze raz. Nienawidzę tego. Ale chyba powiedziałem... Chodź tu, medyk. Nie, nie. Medyk mnie porobił. Ale szma. Chyba powiedziałem wszystko, co miałem. Nie wiem. Ja jestem tak zirytowany. Straciłem 3 dobre filmy, dosłownie. Na tych filmach się takie fajne rzeczy działy. I muszę to nagrywać jeszcze raz.
Mam dość zabić. No ale dzięki za nagrywanie. Komputer został ulepszony i szybko naprawiony przeze mnie. Działa. Idę nagrywać znowu tamte filmy.